Problem rodzica, z którym przychodzi do mnie, jednym z problemów, to jest problem utknięcia. Utknięcia w jakimś błędnym kole. Błędnym kole, które jest tak szerokim workiem, do którego możemy wrzucić wszystko. Utknięcia swojego bardzo osobistego, utknięcia w relacji ze swoim dzieckiem. Najczęściej rodzica do mnie przyprowadza swoje dziecko, zachowanie swojego dziecka, swojego bardziej wrażliwego dziecka. I kiedy już usłyszy tą informację, że ja nie pracuję w sposób bezpośredni z dzieckiem, pracuję z rodzicem, to otwiera się i z tego worka niejako wyłania się coś, co jest rodzicowi bliskie, taki, mogłabym to nazwać jego osobistym celem terapeutycznym. To jest poszukiwanie spokoju, to jest poszukiwanie większej radości w sobie. To utknięcie jest takim momentem kluczowym. Ja bardzo lubię to nazywać takim momentem, kiedy spadasz, dzieją się różne sytuacje i żadna nie jest tą odpowiednią, żeby nie ma takiego nasilenia, żebyś się zatrzymał na tym objawie, który widzisz wcześniej. Bo na pewno jak sobie pomyślisz o swojej sytuacji, to jak sobie ją tak prześledzisz, spojrzysz wstecz, działo się mnóstwo innych rzeczy, które z dzisiejszej perspektywy, możesz tak na to spojrzeć, były takim momentem, gdzie to można było się wcześniej zatrzymać. Natomiast z różnych powodów dzieje się tak, że czasami potrzeba jest nam wielu różnych doświadczeń po to, żeby się zatrzymać w tym danym momencie swojego życia, życia swojego jako mamy, życia w tej relacji z naszymi dziećmi. I sama pamiętam taki moment świetnie w swoim życiu. To był taki moment, którego mam w pamięci, myślę, że zostanie mi to do końca życia. Siedziałam z koleżanką w parku.
I dostałam jakieś pytanie od niej. Byłam już wtedy po śmierci mojego synka. I przyszedł taki moment, kiedy ona mnie zapytała o to, jak ja widzę ten moment, w którym jestem teraz. I pamiętam, że pokazał mi się taki obraz, jakbym była nad studnią, przed studnią, studnią taką starą studnią, być może widziałaś ją nieraz gdzieś, jeśli miałaś tą możliwość bywania na wsi, studni, która jest złożona z kręgów, gdzieś tam na dnie widać lustro wody. Miałam poczucie, że będę spadała bardzo długo i przyjdzie taki moment, gdzie odbije się od trampoliny, bo zamiast lustra wody będzie tam właśnie widoczna trampolina. Zobaczyłam to jako coś, co mnie podniesie z tej sytuacji, ale potrzebowałam tego czasu spadania, tego czasu niełatwego, tego czasu trudnego, po to, żeby w odpowiednim momencie móc się dobrze wybić, dobrze ustawić ciałem i zrobić ten duży skok. Tak o tym wtedy pomyślałam. I to błędne koło, w którym są rodzice, którzy mają takie dzieci bardziej wymagające, bardziej potrzebujące od rodzica czegoś więcej. To jest zbiór różnych zachowań, różnych emocji, różnych myśli, które jak chomik w kołowrotku jesteś w tym, kręcisz się, jesteś w takiej rutynie, która do niczego więcej cię nie prowadzi, a lubię o tym tak myśleć, że kiedy rodzi się dziecko bardziej wymagające, bardziej wrażliwe, to jest taki moment, który możesz w różny sposób odczytać. Ja lubię o tej sytuacji, o tym porodzie, o tym życiu z takim dzieckiem myśleć w kategoriach właśnie budzenia, budzenia się do życia, budzenia się do, no właśnie, być może skonfrontowania się ze swoimi myślami, ze swoimi emocjami, ze swoimi zachowaniami, ze swoimi nawykami, nawykowym swoim jakimś myśleniem, które ci towarzyszy. Możesz też myśleć inaczej. I to też jest okej. Ja pracuję z rodzicami, którzy są gotowi do tego, żeby znaleźć tą swoją trampolinę, żeby odbić się i żeby zacząć budować inny rodzaj myśli, przeżywać innego rodzaju emocje i wchodzić w innego rodzaju zachowania po to, żeby wyjść z tego utknięcia, wyjść z tego zastoju, wyjść z tego błędnego koła. Tyle na dzisiaj.